Siemanczko moi kochani, jestem Inape, ze mną jest Krzychu.
No siema, siema.
No i kontynuujemy naszą przygodę na skrzydłowym w CS-ku. No.
No smoki to jest ciekawy, rozległy temat, no ale ja nie potrafię. Kiedyś próbowałem się uczyć, ale...
O, jest 1 na 1.
Ale overpassa nie muszę akurat ogarniać.
No kurde, hedzi. Zabijasz ją? Tam co go? Jezu, ja mam ciężko.
O, ale wow. Jakaś laska jest? Ciekawe, że to fake, fake. Digle. Dawaj laseczkę.
No chłop mi.
Ała!
No to ładne bańki, to <laughs> będzie porażka.
Nie, ale spokojnie, bo ja się tym tak... Awka, o nie. Ja się tak tym trochę bawię, wiesz? O Jezu, dobra, chyba jednak... Aha, teraz się zmieniliśmy.
No. Faktycznie ta, z którą ty się bawiłeś, to ona na kucaka stoi i chce strzelać.
Nie, ja z nią się bawiłem, ale ten gość teraz walał mi taką banię przed chwilą.
No wiem, mi też walił. Jest, co to za... No dobra. Ta, z którą się bawiłeś, to faktycznie się bawiłeś. Ale ten ziomuś to chyba będzie jakiś...
Ale ten gościu też awki super nie ogarnia, nie, spokojnie. Jak ten gościu, na którego walczyłem, nie jest cheaterem, to nie mamy się czego martwić.
A, my jesteśmy CT. Myślałem, że jesteśmy Tero. Dobra, trzeba lecieć na B.
Na B?
No, tam dołem. Ja się ustawiłem u góry na balkonie. Póki co ich nie widzę. Mam jeszcze... O, coś powiedz.
Słyszałem. Są przy rzece.
Na prawo?
Ta na prawo, no tak jakby tam gdzie są
O, jestem po hedziku.
bania.
Możesz tam podejść.
Na czas.
A ja sobie patrzę na longa tak z głębi. Jest tam na dole ktoś. I dwójka jest na dole. O, no to ten drugi ma full HP.
Drugi jest po prawej stronie.
Gdzie?
Po prawej stronie wyjdzie raczej. Chyba że idzie wyjść.
Nie, nie, ja widziałem obydwóch tam na dole.
Nie, nie. Zawsze
Myślisz, że będzie sejwować?
nie ma strzału.
Ile masz HP?
Chuj.
Dobra, to chowaj się, a ja mam 9, to ja będę tym mięsem armatnim.
Chowaj się. Na czas. Już przegrała.
Dobra, to teraz już na czas.
Twardo.
Dobra, teraz kasy nie dostała, ona będzie pistolek tylko. Ona. Krzychu, kup se PMA i chodź za mną.
No.
Mam nadzieję, że to wyjdzie. Skocz mi na głowę.
Mhm. Tu się nie da wejść.
A nie, ty masz tam patrzeć tylko.
A z drugiej strony. Bomba jest. Trzeba się przestawić.
Zaraz, dobra.
Drugi, tam jest.
Jest tam na dole. Dostałem bańkę ze skauta jedną. Jest tam, wychyla się. Dobrze. <laughs> Ale widzisz, jest taktyczka.
Jest, zajebiście, tylko że teraz tego nie możemy powtórzyć, bo...
No nie, nie, nie. To było teraz, żeby jedną grę ugrać.
To znowu jakiś ruski, Jezus, ile tych ludzi.
Ugraliśmy, teraz inne ustawienie. Ja tam podejdę na blisko tego tunelu.
To teraz na blisko kryjemy, dobra. Na blisko kryjemy.
Dobra, ale ja sobie podejdę na shifcie, żeby myśleli, że jest tylko jedna osoba. Mołotow gdzieś poleciał, daleki.
O, wow.
Oboje?
Prawa! Stój, dobra, teraz nie wiem.
To ja tuptałem tak po tym. Ona cały czas na shifcie chodzi.
Zajebiście.
Znaczy na kucaku.
Znaczy, to w ogóle to jest on, to jest progamer. To jakąś laskę zostawił na tego.
Znaczy no, w sensie no, ja mówię przez pryzmat do tego, że tam jest właśnie.
No, nie. Nie, ja tego powiem. W sumie. Nie, trzeba się odkupić.
Ja no, ja sobie kupiłem.
Nie, on generalnie jest warzywem. Ten drugi coś gra, ale do ogrania spokojnie. Jak my ich bez smoków ogrywamy, bez niczego.
No właśnie teraz też rzucam smoka.
Dostałem banie. Drugi u mnie.
Dobra. Jest?
Słyszę chyba.
Zmiana, zmiana, zmiana. Dobrze się zmieniliśmy, bo podchodził akurat.
No, bo ja słyszałem go. Nie, no jeżeli chodzi o krycie BS-a, no to kryjemy kurwa zajebiście.
Dobra. No wiesz, komunikacja i na zmianę. Jest zmiana, ty masz low.
No, nie mają szans, to jest strasznie CT. Wszystkie te dwójki są strasznie CT, ja sobie rzucę smoka.
Nie no, Nioku mówi, że tero. Dobra, u mnie jest za ten, zaogniowane, więc jak chcesz, mogę ci smoka rzucić.
Nie mam smoka, tylko że go dupiłem.
U mnie ich nie ma, są u ciebie.
U mnie jest chyba jedna osoba, aż na pewno jest jedna osoba.
Przesuń się.
Nate.
Wiem, rzuciłem Janę do jednego. No ja patrzę przez tą dziurę, ich tam nie ma.
Ale po co wy to ogniujecie? Jesteście niepoważni. Oni grają jak boty.
Dobra, ja rzuciłem. Jest, jeden ma full. Jest tu pod koniec. Dobrze.
Po co oni to tam znajdują i w ogóle wszystko?
No, oni rzucili to, ja zmieniłem na tego i co? I mieli znowu w dupie jedną tą. Jest.
Ja nie rozumiem w ogóle sensu ich używania granatów jakichkolwiek. Nie wiem, czy zauważyłeś, oni se rzucają, no...
No nie.
Nie, nie rozumiem. No. Smoka rzucają se sami pod nogi i potem no, nie mogą przez to przejść, bo se rzucili smoka.
Ja idę z awką tam na to miejsce. Jest jeden, poszedł. I drugi jest chyba u ciebie.
Dobra, ja z smoka stoję.
Bo jeden się chciał ze mną bić na dystans, ale miałem awkę. No ja patrzę ten tunel od jego wyjście, tak jakby z tego tunelu. Od strony Tero. No pewnie napisaj hacks. Słyszysz go tam gdzieś?
Nie.
On jest na bank u ciebie. Nie wyjdzie inną stroną.
No i dobra, czekamy.
Ale skupienie.
Tryhard.
Hm? Jest.
Chciałbym wiedzieć, co piszą.
Nie był tam u ciebie.
Zajebiście.
Nie był tam u ciebie. On ze spawna szedł na kucaku.
Ja nie słyszałem nic, nie?
No nie szedł tam od ten. Nie był u ciebie.
No. Nie, musimy bardzo wygrać teraz te CT, bo ci mówię, potem będzie w CT, będziemy mieli też przerąbane.
No jak wygramy 8 po C...
Jest bardzo ważna pistoletówka, bo jak ją wygramy, to wygramy. Bo oni będą bez hajsu.
Jest. Jeden. Chcesz zagrać na flesze, żebym ci tam zafleszował i wyskakujesz?
Nie. Na razie mam smoka, więc...
Dobra. Ja se smokuję, może mi się zmienić pozycję.
Chyba go słyszałem.
Skanuję, jest tam u mnie. Możesz podejść na po cichu. Ja mu flesza rzucam. Dobra.
Jest git. I ostatnia teraz. Oni ciągle się chcą ze mną bić na tą awkę. Oni pewnie kasy nie mają na te awki. A ty z tym kałachem 7 koła.
No, tylko dokupuję granat co rundę.
Ja też, ja sobie rzucam tam smoka.
Ja nawet flash nie rzucam, bo nie mam kiedy.
No ja też nie, ja tak myślę, że po co ja kupowałem. Rzucili oni. I mogli mi tu podbiec, bo rzucili. Jest jeden podbieg. Krzywu.
Bardzo duży. Jeden biegnie do mnie. Cicho.
Jest jeden już prawie na BS-ie. Jeden już jest prawie na...
Mam bombę.
Dobra. Jest.
Dawid, sejwuj. Mam bombę, sejwuj to.
Dobra.
Wyjebany.
Nie wiem, co on ma, ale mu fleszuję na twarz. Jeszcze raz zafleszuję. O kurwa, żeś mi rzucił flesza. Jest u ciebie?
O cholera, wyszedł z drugiej strony. Wychodzi tam, gdzie ja stałem. Wychodzi tam. O kurde, ale fajnie.
Dobra, 8-0. Piękny meczek, piękny. Teraz nam idzie w tych porażkach.
Ale...
A wydawało się na rozgrzewce, że będzie lipa.
Rozgrzewka to jest żadne te...
Dobra, co teraz gramy? Raszujemy jakoś, czy...
Ja bym wszedł rasza bez konsekwencji, które...
Ale na dwa tunele, czy jednym?
Na dwa. Lećmy na dwa.
Dobra, to ja mam prosto lecę, nie?
To jest pistoletówka. Dobra, to ja tam gdzie zawsze stałem. Bez shifta, bez niczego.
Jeden jest daleko, głęboko w besie jest jeden. A drugi nie wiem gdzie. Nie wiem, gdzie jest drugi. Jest tam.
Pilnuj go.
Dobrze.
Zajebiście.
GG.
No, pistoletówka była bardzo ważna.
<laughs> W sumie teraz wygraliśmy. Dzięki temu kozacko, kozacko. Jak tam tabela? Najwięcej MVP 6, to 6 na 9 MVP. Ja tobie łapeczkę daję za każdy.
No, w sumie do zera ich rozwaliliśmy, ale jazda.
No, 9-0. <laughs> Pan ci rozegraliśmy się, jak na to, że nie graliśmy tak długo, a teraz tak ogramy.
No, my grałem pewnie na bardzo słabych, słabych przeciwników, tak mi się wydaje.
No i ten jeden tylko zabijał. Tamten miał drugi 0-8 w ogóle.
No to co, laska na awatarze to był żałosny, naprawdę.
No. <laughs> Dobra, no to widzicie, <laughs> teraz szybciutko, łatwo poszło. Także dziękujemy za uwagę. Do następnych.
No dzięki, na razie, cześć.
Trzymajcie się, papatki.